Zanim się pomodlimy, posłuchajmy najpierw Słowa Bożego, a potem wspólnie zanieśmy do Niego naszą gorącą modlitwę. Gdyż widzenie jeszcze się spełni w swoim czasie, dąży do kresu i nie zawiedzie. Choćby się opóźniało, oczekuj go, gdyż na pewno się spełni, nie spóźni się. Habakuk dwa, trzy. Bracie, siostro, być może trzymasz się obietnicy, która zdaje się wymykać między palcami czasu. Może miesiące zamieniły się w lata, a sen, który Bóg zasiał w twoim sercu, brzmi dziś jak odległy szept. Czy zastanawiałeś się, dlaczego Pan nie sprawia, by wszystko wydarzyło się natychmiast? Czy pytałeś, czy naprawdę dobrze usłyszałeś Jego głos? Ten werset z Księgi Habakuka został wypowiedziany w czasie narodowej udręki. Prorok widział wokół siebie przemoc, niesprawiedliwość i zwłokę. A jednak Bóg zaprasza go, by podniósł wzrok ponad okoliczności i spojrzał na zegar nieba, w którym każda sekunda pracuje dla tych, którzy ufają. Zauważ, że tekst mówi: widzenie nie zawiedzie. Boża obietnica nie jest możliwością, lecz pewnością. Inaczej niż my, Pan nie podlega niespodziankom, kryzysom gospodarczym ani wahaniom nastroju. To, co powiedział, stanie się faktem w idealnym momencie, ani minutę wcześniej, ani później. Zapytaj Abrahama, który czekał dwadzieścia pięć lat, by ujrzeć śmiech Izaaka. Zapytaj Annę, która przez całe życie płakała z powodu bezpłodności, aż wreszcie usłyszała płacz Samuela. Zapytaj uczniów, którzy przeżyli długą noc śmierci Jezusa, a potem powstali o poranku zmartwychwstania. W każdym przypadku obietnica zdawała się zwlekać, lecz gdy nadeszła, wypełniła wszystko chwałą. A ty? Jakie obietnice spoczywają w skarbcu twojego serca? Może chodzi o odbudowę małżeństwa, zbawienie dziecka, uzdrowienie z choroby, zaopatrzenie finansowe albo powołanie, które jeszcze się nie urzeczywistniło. Czy w głębi duszy nie czujesz się zapomniany? Łatwo tak pomyśleć, kiedy patrzymy na zegar ludzki, lecz niebo nigdy nie stoi w miejscu. Aniołowie są wysyłani, drzwi przygotowywane, charaktery kształtowane, przymierza ustalane. Biblia ogłasza, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu. Nawet w tym, co nazwałbyś zwłoką, On działa. Gdy Habakuk otrzymał to słowo, Pan polecił wyraźnie: zapisz widzenie i uczynij je wyraźnym. Hab dwa dwa. Samo zachowanie obietnicy nie wystarczy. Trzeba ją utrzymywać żywą przed oczami. Czy zapisałeś widzenie? Czy wypowiadasz głośno to, co Bóg już powiedział? A może pozwoliłeś, by kurz rozczarowania pokrył kartkę? Zapytaj siebie, w jaki sposób strzegę swojej nadziei? Czy częściej karmię się złymi wiadomościami, czy wiecznymi obietnicami? Być może masz wrażenie, że czekanie wyczerpało ci siły, ale pomyśl, czyż to nie w poczekalni lekarz przygotowuje serce pacjenta?
Proces Boga jest tak samo ważny jak rezultat. Józef potrzebował trzynastu lat od snu do pałacu, bo Egipt potrzebował dojrzałego zarządcy, a nie młodzieńca pełnego pychy. Dawid otrzymał namaszczenie na króla jako nastolatek, lecz latami uciekał przed Saulem, by nauczyć się panować z miłosierdziem. Pozorne opóźnienie okazało się szkoleniem. Kto wie, czy Bóg nie szkoli właśnie ciebie, pisząc tę niewidzialną historię. Czekanie nie oznacza jednak bierności. To aktywne wyczekiwanie, przesycone wiarą. Jak możesz czekać aktywnie? Po pierwsze, podlewaj obietnicę codzienną modlitwą, wyznając na Panie wciąż wierzę. Po drugie, pielęgnuj wdzięczność za drobne dowody Bożego działania. Niespodziewany telefon, subtelne ocalenie, słowo otuchy w odpowiednim momencie. Po trzecie, bądź posłuszny w małych zadaniach dnia dzisiejszego. Często wielkie drzwi otwierają się dla tych, którzy byli wierni przy małych. Zapytaj, co Ojciec polecił mi zrobić teraz, choćby wydawało się nieistotne. Istnieje też pułapka porównywania. Gdy czekasz, inni mogą otrzymywać. W internecie sukcesy innych spływają po ekranie i myślisz, dlaczego nie ja? Pamiętaj, Bóg działa indywidualnie. Błogosławieństwo, które dał bratu, nie zmniejsza tego, które ma dla ciebie. Niebiański magazyn jest niewyczerpany. Gdy zazdrość puka, uwielbiaj za tych, którzy już odebrali. To rozbraja zawiść i wzmacnia wiarę. Próbowałeś kiedyś dziękować Bogu za sukces kogoś innego? To potężne antidotum na zniechęcenie. Czasem to, co brzmi jak cisza Boga, to jedynie Jego słowa. Zaufaj mi. Zaufanie nie jest emocją, to decyzja. Znaczy wybrać wiarę, choć nic nie czujemy. Znaczy dostosować słowa i czyny do przekonania, że Pan jest wierny. Jak brzmi twój język? Wyznajesz porażkę czy obietnicę? Ten sam Bóg, który stworzył niebo głosem, chce nauczyć cię używać twojego głosu, by kreować przyszłość. Dlatego ogłoś. Obietnica żyje, niebo się porusza, a w odpowiednim czasie zobaczę jej spełnienie. A jeśli oczekiwanie przedłuży się jeszcze bardziej? Werset poucza, choćby się opóźniało, oczekuj go, gdyż na pewno się spełni. Jest tu tajemnica. Obietnica może wydawać się spóźniona, lecz gdy przychodzi, rozumiemy, że opóźnienia nie było. Pan nie pracuje według naszego stopera. On jest Panem Kairos, właściwego momentu. Gąsienica może sądzić, że kokon trwa wiecznie, lecz gdy rozkłada skrzydła, dostrzega, że każda sekunda była niezbędna. Nie musisz widzieć, by wiedzieć, że w niewidzialnej przestrzeni Bóg splata swoje zamysły.
Przyjmij to pocieszenie. Twój Ojciec nie zapomniał. On nie kłamie, nie zmienia się, nie zawodzi. To On wyszeptał obietnicę i to On ją wypełni. Nie pozwól, by zwątpienie zajęło miejsce należne nadziei. Na nowo marz, planuj i módl się jak ktoś, kto naprawdę oczekuje. Jeśli naturalne oczy widzą pustynię, użyj duchowych oczu, by zobaczyć rzeki zaopatrzenia płynące pod piaskiem. Teraz zamknij oczy i złącz się ze mną w tej głębokiej modlitwie. Ukochany Ojcze, stajemy przed Tobą dziś z sercami pełnymi oczekiwania. Ty jesteś Bogiem przymierza, tym, który nie może zaprzeczyć samemu sobie. Ty powiedziałeś i spełnisz. Obejmij teraz każdego, kto modli się ze mną. Otul swoją ciepłą obecnością, rozprosz poczucie opuszczenia i przypomnij, że Twoje oczy spoczywają na nim od wschodu do zachodu słońca. Jeśli jest zmęczenie, odnowij siły, jak uczyniłeś z Eliaszem pod jałowcem. Jeśli jest lęk, wlej swój doskonały pokój, przewyższający wszelkie zrozumienie. Gdy okoliczności krzyczą o porażce, spraw, byśmy usłyszeli szept Twojej wierności. Odrzucamy każde kłamstwo, które mówi, że jest za późno, że wszystko skończone, że nie warto. Ogłaszamy, że każde słowo wypowiedziane przez Pana trwa, jest żywe i skuteczne. Panie, dotknij teraz domów, odbuduj poranione małżeństwa, pojednaj rodziców z dziećmi, ulecz wspomnienia, które krwawią. Otwórz drzwi pracy dla tych, którzy szukają utrzymania, poślij nadnaturalne zasoby tym, którzy muszą spłacić długi, daj twórcze pomysły i odwagę przedsiębiorcom. Odwiedź szpitale, połóż swoje przebite ręce na każdym łóżku, powstrzymaj infekcje, rozpuść guzy, przywróć funkcje życiowe. Tam, gdzie jest depresja, tchnij dech życia, tam, gdzie panika, zasiej spokój. Prowadź nas do aktywnego oczekiwania. Niech każdy świt będzie wezwaniem do modlitwy, dziękczynienia i posłuszeństwa. Naucz nas zapisywać widzenie na tablicach serca, powtarzać je ustami, widzieć je umysłem, aż to, co niewidzialne, stanie się dotykalne. Duchu Święty, przypominaj nam, byśmy chwalili, gdy porównanie zechce ukraść pokój. Niech z radością świadczymy o spełnionych obietnicach w życiu braci, pewni, że ten sam Bóg, który ich wywyższył, wywyższy także nas we właściwym czasie. A kiedy obietnica się wypełni, a wierzymy, że tak będzie, daj nam pokorę, by uznać, że wszystko pochodzi od Ciebie. Uczyń z nas żywe świadectwa Twojej miłości, nośniki nadziei wszędzie, dokąd nas poślesz. Niech każde spełnienie stanie się platformą do ogłaszania, że Jezus jest wierny.
Wychwalamy Cię już teraz, zanim zobaczymy, bo chodzenie wiarą to świętowanie z wyprzedzeniem. Dziękujemy, że niebo już się porusza, aniołowie pracują, drzwi się ustawiają, widzenie pędzi ku nam, nie zawiedzie. W imię Jezusa, w którym wszystkie obietnice są tak i amen, modlimy się i przyjmujemy. Amen i amen. Uchwyć się tej pewności, drogi bracie, droga siostro, Boży czas nigdy nie zawodzi. Obietnica wciąż żyje, a najlepsze dopiero się objawi. Do tego dnia trwaj w wierze, trwaj w modlitwie, trwaj w oczekiwaniu, bo na zegarze nieba jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Jeśli ten materiał w jakiś sposób Ci pomógł, zasubskrybuj kanał, napisz amen w komentarzu i powiedz mi, skąd mnie oglądasz.